Okazuje, że na tej sali nie ma ani jednej pary ze Złotnik, ale jest jedna para, państwo Cebulowie, którzy ze względu na stan zdrowia nie mogli się tutaj pojawić i ratują honor mojej wsi. Cieszę się przeogromnie, że jest taka tradycja spotkania się e, po właśnie pięćdziesięciu latach e, wspólnie z parami, które przez pół wieku jakby decydowały o tym, co tutaj w tej naszej gminie się dzieje. Bo to wy tworzyliście tkankę społeczną tej gminy. Może niektórzy teraz myślą, że z powodu wieku już nie jesteście w stanie niczego dokonać, ale to na waszych barkach spoczywała pomyślność tej gminy. To wyście własną pracą w domu, na polu, w zakładzie tworzyli dobrobyt tej gminy. Jest tutaj ładnych parę osób, które też społecznie się udzielały. W różnych, czasami nawet bardzo ważnych gremiach, żeby nie sięgać daleko. Pierwszy tutaj po mojej lewej stronie, pan Leonard Cebula, członek zarządu województwa opolskiego. To jest jego <clears throat> ostatnia funkcja, którą pełnił w swoim aktywnym życiu zawodowym. Jest tu wielu działaczy różnych struktur, czy to społecznościowych. Zaś po mojej lewej stronie Gurbiesz się sklupnął. Jeszcze nie tak dawno był bardzo aktywny, a teraz pałeczkę przekazał córce i córka już e, e, następcy. Pan Mróz też działał e, tutaj na, w gremiach gminnych e, w czasach swojej aktywności zawodowej. Potem jeszcze bardzo się udzielał w naszej e, parafii e, krząbeckiej. Także to wyście decydowali o tym, jaka ta gmina jest. Wyście ją stworzyli. I my jesteśmy dumni z tego, że mamy takie rodziny. Bo oprócz tego, że byliście bardzo aktywni zawodowo, prywatnie, to właśnie stworzyliście to, co jest. I teraz my możemy tylko z wami porozmawiać i powiedzieć, popatrzcie, z takich ludzi się wywodzimy. Jesteśmy z was dumni. To wy jesteście solą tej ziemi. I będziecie dla nas bardzo ważni, nawet jak już nie będziecie ze względów nawet fizycznych nic wielkiego w przyszłości uczynić, to pomyślmy o tym, co było jeszcze nie tak dawno.